Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was prześladują i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. Jeśli zabiera ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Dawaj każdemu, kto cię prosi, a nie domagaj się zwrotu od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby wam ludzie wam czynili, podobnie wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy wam się wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. Jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielasz tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy pożyczają grzesznikom, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone, dawajcie, a będzie wam dane miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, przepiękne słowo, które dzisiaj do nas Pan kieruje. Jakże wielka jest miara Boża, jak w obfitości swojej Pan udziela każdemu z nas swoich darów.
I tych darów, które tak naprawdę leżą także w gestii każdego z nas, bo przecież Pan Bóg posługuje się przez nasze ręce. Jakże w obfitości darów można obdarować drugiego człowieka poprzez to, że dzielimy się tym, czym umiemy najlepiej. Kiedy umiemy czasem zrezygnować z własnego dobra na rzecz drugiego człowieka, na rzecz brata i siostry. Ale jakże trudniej nam tego daru miłości udzielić tym, którzy są nam przeciwni, którzy przeciw nam, że tak powiem, powstają. Kiedy musimy w swoim sercu rozważyć, czy ten dar nie zostanie przez kogoś zlekceważony, czy wręcz zmarnowany. Ale wiemy, że skoro Pan Bóg udziela każdemu z nas swoich darów, nie patrząc na nasze czyny, na nasze dobro, to widzimy, że Pan uczy nas jednego, że każdemu z nas Pan Bóg udziela łaski. I właśnie ten dar, który czasem trudno nam ofiarować, może być kluczem do otwarcia czyjegoś serca. Może być kluczem, który otwiera właśnie to serce, które tak naprawdę tylko jest, że tak powiem, otwarte na to patrzenie właśnie w sposób niedobry, że tak naprawdę zamiast sobie pomagać, zamiast dzielić się dobrem, zamykamy swoje serce i widzimy, że ktoś uczyni nam wielką krzywdę. Ktoś, kto może był nam bardzo bliski. Jaka powinna być ta nasza miłość? Bóg nam wskazuje konkretną właśnie wskazówkę. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, którzy was miłują, jakaż za to należy się wam wdzięczność? Przecież i grzesznicy okazują miłość tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tylko tym, którzy wam dobrze czynią, jaka za to należy się wam wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Kochani, postawmy sobie pytanie, jaka jest moja miara, w której umiem otworzyć swoje serce? Jaką miarą mierzę na co dzień?
Oby ta miara zawsze była, kochani, miarą na miarę naszego życia chrześcijańskiego, abyśmy byli zawsze pełni miłości. Otwórzmy swoje serce, bo w sercu zawsze znajduje się to, co dobre, i nie bądźmy sędziami. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni, odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone, dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi, wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Miara Boża, która jest najpełniejsza. Prośmy dziś Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, aby w naszym codziennym życiu zawsze On był na pierwszym miejscu, abyśmy zawsze umieli dostrzec drugiego człowieka tam, gdzie najbardziej potrzebuje naszej pomocy, abyśmy mogli dostrzec właśnie to dobro, które wzrasta wraz właśnie z moim postępowaniem, z moim życiem, które ukierunkowane jest właśnie na Pana Boga. Miara Boga, który jest pełnią miłości, jest zawsze właściwa. Prośmy, aby właśnie Chrystus wlewał w nasze serca właśnie ten dar spojrzenia na drugiego człowieka z miłością. Amen.